W ostatnich dniach uczniowie klas pierwszych z czterech szkół podstawowych z terenu gminy Kozienice mieli swoje święto. Po złożeniu ślubowania i pasowaniu stali się pełnoprawnymi członkami szkolnych społeczności. We wtorek, 10 października, ta ważna uroczystość odbyła się w szkole podstawowej w Janikowie, a w czwartek, 12 października w Ryczywole, w szkole podstawowej w Stanisławicach oraz w Świerżach Górnych. Ogółem w tym tygodniu do pasowania przystąpiło prawie 70 uczniów klas pierwszych. W spotkaniach oprócz starszych kolegów i koleżanek, grona pedagogicznego i rodziców uczestniczyli także przedstawiciele naszych władz lokalnych, burmistrz Piotr Kozłowski lub jego zastępcy Dorota Stępień oraz Mirosław Pułkowski. Tradycyjnie przed przystąpieniem do uroczystego ślubowania pierwszaki musiały wykazać się wiedzą i umiejętnościami. Nad ich przygotowaniem czuwały panie wychowawczynie, a były to w klasach pierwszych w Janikowie Maryla Karaś oraz Anna Szarpak i Natalia Lenart, w Ryczywole Beata Wrzosek, w Stanisławicach Mariola Kucharska, a w Świerżach Górnych Irena Pawluczuk. Pierwszaki więc recytowały wiersze, śpiewały piosenki, tańczyły i prezentowały się najlepiej jak potrafią. Wszystko po to, aby udowodnić, że jak najbardziej zasłużyły na stanie się pełnoprawnymi członkami szkolnych społeczności. Następnie przychodził ten najważniejszy moment, czyli złożenie uroczystego ślubowania.
Ślubuję
Być dobrym Polakiem.
być dobrym Polakiem,
Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
dbać o dobre imię klasy i szkoły.
Będę uczył się w szkole,
Będę uczył się w szkole,
jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować,
jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować,
kiedy dorosnę.
kiedy dorosnę.
W każdej placówce nie zabrakło też życzeń przekazanych przez przedstawicieli władz, czyli burmistrza Piotra Kozłowskiego, zastępcę do spraw społecznych Dorotę Stępień i zastępcę do spraw technicznych Mirosława Pułkowskiego, ale także przez dyrektorów placówek Iwonę Wochniak w Janikowie, Agnieszkę Mirzejewską w Ryczywole, Marka Kucharskiego w Stanisławicach i Małgorzatę Wolszczak w Świerżach Górnych. Były też upominki dla najmłodszych ufundowane przez gminę Kozienice, czyli pamiątkowe kubeczki wypełnione słodkim co nieco. Pierwszaki otrzymywały też specjalne dyplomy. Nie mogło również zabraknąć pamiątkowych fotografii z tego jakże ważnego w życiu każdego ucznia wydarzenia. Dodatkowo w placówkach na pamiątkę ślubowania zasadzone zostały na placach szkolnych drzewa, które będą rosły razem z pierwszakami. Ponadto w czwartek w szkołach ślubowanie klas pierwszych połączone zostało z obchodami Dnia Edukacji Narodowej. Przygotowane zostały specjalne akademie ukazujące życie szkoły. Były też życzenia od przedstawicieli władz dla nauczycieli z okazji ich święta.